8 dni do egzaminu, czyli co warto powtórzyć, jeżeli nie masz czasu na to, żeby powtarzać wszystko. Jestem Marta i pomagam obcokrajowcom przygotować się do egzaminu B1 z języka polskiego i zdać go praktycznie bez stresu. Zaobserwuj mnie, jeśli uczysz się języka polskiego jako obcego. No to co warto powtórzyć? Słuchaj, zostało mało czasu, więc to, co na pewno Ci się przyda, to, co przyda Ci się i w części gramatycznej, i w części pisania, i w części mówienia, to jest na pewno czas przeszły. Zdecydowanie czas przeszły. Zwłaszcza formę czasu przeszłego w pierwszej osobie i w pierwszej, drugiej, trzeciej osobie liczby mnogiej. Czyli generalnie warto powtórzyć <laughs> wszystkie formy czasu przeszłego. Jakie błędy najczęściej zauważamy na egzaminie? Ja zrobił, ja zrobiła zamiast ja zrobiłem, ja zrobiłam. My zrobili, wy zrobili. Zamiast my zrobiliśmy, my zrobiłyśmy, wy zrobiliście, wy zrobiłyście. Ale nie tylko to, bo trzeba pamiętać, że jest też rodzaj niemęskoosobowy i na przykład w liczbie mnogiej zwierzęta, rośliny, przedmioty, wszystko, co nie jest mężczyzną, zachowuje się w liczbie mnogiej jak kobiety i dzieci. Czyli tak, kobiety zrobiły, psy zrobiły, dzieci zrobiły, krzesła coś zrobiły, uczucia coś zrobiły, okulary coś zrobiły. Jeżeli miałabym powtórzyć jedną rzecz przed egzaminem, to byłoby to właśnie to. Czas przeszły i formy czasu przeszłego, rodzaj niemęskoosobowy. Czyli my zrobiłyśmy, my chciałyśmy, my kupiłyśmy, one kupiły, te psy coś kupiły, te szafy coś kupiły, tak? Czyli koniecznie powtórzyć też rodzaj niemęskoosobowy. Skomentuj gramatyka i pobierz bezpłatną checklistę innych wymagań gramatycznych na egzaminie B1 z języka polskiego jako obcego. Pozdrawiam!